Witam wszystkie byki i zapraszam serdecznie na prognozę czerwca 2023. Oj, dużo się będzie w tym miesiącu działo. Słońce aktualnie do 20 znajduje się w znaku Bliźniąt i tutaj będzie się także odbywał nów Księżyca. Słońce w znaku Bliźniętach przynosi dla wszystkich byczków do 20 poprawę sytuacji finansowych, więcej pewności siebie, więcej zdecydowania. Może będziesz wypróbowywał jakieś nowe metody pracy czy zarabiania pieniędzy, gdzie wykorzystujesz więcej swoje talenty. Może pojawi się dodatkowo jakaś praca, gdzie także będzie można zarobić. To może być związane z handlem, to może być związane z pracą w internecie, to może być związane z komunikacją, z rozmawianiem z ludźmi, przekazem wiedzy, przekazem jakichś ważnych informacji, ale jeszcze do 20 na pewno ta sytuacja poprawia się finansowa i wasze portfele. 4 odbywa się pełnia w znaku Strzelca i podczas tego dnia Merkury łączy się w Twoim znaku z Uranem, ale także Wenus jest jeszcze w Raku w opozycji do Plutona i Wenus w trygonie do Neptuna w znaku Raka. Myślę, że razem z tą pełnią zamykasz jakieś bardzo ważne tematy związane z finansami, ale także z wartościami. Pełnia zamyka. Albo możesz zamknąć te osoby z Was, które mają jakąś współpracę i kooperację, czy spółkę. Może to być pomysł zamknięcia tej współpracy i kooperacji i otworzenie się na coś nowego, albo postanowicie sami coś robić. Merkury w koniunkcji do Urana jest nagłym przemyśleniem, nagła idea, nagłe jakieś idee, które wpadną Ci do głowy, trach i podjęcie jakiejś decyzji dotyczy Ciebie, czy też może być związane z tym, że nagle coś zrozumiesz, nagle Ci się to wyjaśni, rozjaśni, na czym ma polegać, załóżmy, ta współpraca i kooperacja. Ta pełnia zamyka też jakieś zobowiązania, tak? Czyli chodzi o temat wiary, chodzi o temat zaufania, chodzi o temat celów życiowych, czy mogę z daną osobą dalej współpracować, czy jest to przyszłościowe, czy mogę się tutaj rozwijać. Może to chodzić także o zobowiązania wszelkiego rodzaju, czy to z bankami, czy z urzędami, gdzie spłacisz na przykład coś. Może niektórzy z Was w tym czasie dostaną jakieś kredyty, na które bardzo długo czekaliście, czy też może tu chodzić właśnie o tematy relacji i tematy partnerstw wszelkiego rodzaju, na przykład bliskich, że będą uporządkowane wszystkie tematy finansowe, a może, czyli i ze Słońcem w Bliźniętach, i później z Merkurem, właśnie jest taki czas innej formy, nowej formy, czy nowoczesnej formy zarabiania pieniędzy, czy też inwestowania tych pieniędzy w sposób, nazwę to, przyszłościowy. Piątego bardzo ważne wydarzenie. Wenus, planeta miłości, planeta radości, planeta finansów, ale także kreatywności, przechodzi do znaku Lwa. Jak do piątego jeszcze sprzyja Ci, przynosi Ci dużo nowych możliwości radości, tak, teraz w znaku Lwa, aż do 8 października 2023, bo tak długo zostanie, ustawia się w kwadracie i fokus jest na dom. Fokus jest na dom, fokus jest na rodzinę. Tutaj znajduje się także Mars, planeta energii, planeta działania i w kwadracie przynosi dużo niepokoju. Uwaga z tą Wenus w kwadracie i z Marsem w kwadracie. Taki kwadrat Marsa na przykład trwa 3-4 dni i to mogą być jakieś prowokacje w domu, to mogą być jakieś kłótnie domu, szczególnie lew to dziecko, może dotyczyć dzieci, może dotyczyć wnuków, może dotyczyć nastrojów tego w domu, ale razem z Wenus, czyli gdy będzie w biegu prostym od 5 czerwca do 27 lipca może pojawić się pomysł przeprowadzki, może się pojawić pomysł przemeblowania. Może dzieci wrócą do domu, może wnuki przyjdą do domu, może będziesz coś kupował, może będziesz coś zmieniał. Jeżeli ktoś chce się przeprowadzać czy kupować coś, to na pewno robiłabym to do 23 lipca, ale nie robiłabym to od 23 lipca do 4 września. Wtedy bowiem Wenus jest w biegu wstecznym i jeżeli będziesz coś kupował, nie jest dobry czas na zakupy wszelkiego rodzaju, bo można tutaj stracić pieniądze, czy dużo, dużo przepłacić, jeżeli na przykład kupujesz dom, czy kupujesz mieszkanie. Może być też tak, że lekką ręką wydasz pieniądze, kupisz coś bardzo drogiego, okaże się, że później to nie ma wartości, czy ci się nie podoba, czy że mogłeś to kupić dużo, dużo taniej. Nie jest to dobry czas na zaręczyny, czy na śluby, czy podpisy wszelkiego rodzaju. Małżeństwa to już w ogóle, tak? Dlatego, że z Wenus w biegu wstecznym niestety nie za bardzo to się wszystko układa, ale także wszystkie inwestycje, które są związane z domem, z rodziną. Na pewno bym tutaj podczas biegu wstecznego uważała. Gdy Wenus będzie później znowu od 4 września do 8 października w biegu prostym, czas jest na stworzenie takiego domu, gdzie czujesz się dobrze, gdzie czujesz się bezpiecznie, gdzie możesz się kreatywnie rozwijać, gdzie no lew, no czyli to musi być coś pięknego, <laughs> taki dom, takie mieszkanie, z którego jesteś dumny, gdzie pokazujesz, ale niekoniecznie właśnie straty. Uwaga, Wenus jest cały czas w kwadracie, czyli pracujesz nad czymś. Może być tak, że byczki będą pracować nad jakimiś nowymi projektami, nad jakimiś nowymi pomysłami, ale uwaga w tym czasie na pieniądze, cały czas. Tak, czyli od 5 czerwca do 8 października i szczególnie właśnie od 23 lipca do 4 września. To bym sobie zaznaczyła w kalendarzu, ponieważ kwadrat jest, że możesz za dużo. Dobrze, jeżeli wydajemy te pieniądze, to znaczy, że mamy te pieniądze, ale ten rok nie jest taki, ponieważ masz Jowisza i Jowisz daje Ci do maja 2024 właśnie czas spełnienia, czas popraw sytuacji finansowych, ale też z tym Jowiszem zabezpieczeń, zabezpieczenia się, możliwość, ponieważ Pluton będzie przechodził później do znaku Wodnika i raczej jeżeli ktoś w ogóle chce kupić dom, czy kupić mieszkanie, nawet bym poczekała do roku 2024, dlatego że temat immobilien czy mieszkań będzie się na pewno zmieniał i ceny będą spadać, to już mówiłam w filmiku, jeżeli chodzi o Plutona, czyli nie za bardzo bym tutaj szybko działała, czy pod wpływem impulsu, czy że coś mi się podoba, lew, że jest bardzo ładnie przedstawione, że na zewnątrz wszystko to wygląda fajnie, a w środku no tak sobie, tak, że mogą być na przykład, że oglądasz jakieś mieszkanie, czy oglądasz jakiś dom, jest wszystko fajnie, a na przykład coś jest nie w porządku z instalacją, czy z elektrycznością, czy nie wiem, z kanalizacją. <laughs> Także coś tutaj po prostu nie pasuje. 11 Pluton wychodzi z tego kwadratu. Napiszcie, jak odczuliście przede wszystkim te pierwsze byczki, czy przez ostatnie 2 miesiące odczuliście tego Plutona, czy też zmiany. Reszta byków na pewno nie odczuła tego jeszcze. Pluton wraca do Koziorożca. I to jest bardzo dobra wiadomość dla Was do końca stycznia 2024, ponieważ Pluton w trygonie nigdy już się więcej nie pojawi. Wykorzystujcie to, bo to jest dużo siły, dużo mocy, dużo determinacji, dużo pewności siebie, zdecydowania. Pluton powróci do takiej pozycji raz na 248 lat. Czas byłby na przykład na wycieczki, na wyjazdy za granicę, na przeprowadzki za granicę, na naukę. Uczysz się szybciej, rozumiesz szybciej, Łączysz szybciej, wskakujesz na drogę swojego powołania, odkrywasz swoje cele życiowe. Bardzo dobry czas właśnie na studiowanie, na zdawanie egzaminów, na współpracę i kooperację z zagranicą. Razem z tym Plutonem jest siła, jest moc, jest determinacja, jest zdecydowanie, że co sobie tutaj zamarzysz i postanowisz, Pluton ci pomoże. Czyli wykorzystaj teraz tego Plutona, jest on takim wewnętrznym motorem, który daje ci siłę właśnie do działania, do motywacji, ponieważ Mars jest w znaku Lwa i 2 miesiące tak naprawdę zabiera ci energię, to będzie ta energia od tego Plutona. Mars w znaku Lwa, jeszcze 2 miesiące, czerwiec i lipiec, no i są takie tematy agresji, te tematy zaczepki związane z domem, czy związane z sąsiedztwem, czy z Twoją najbliższą okolicą, może w Twoim państwie, że coś Cię denerwuje, że coś traci wartość, że nie jest przyjemnie, że nie jest radośnie, że nie ma zabawy, że nie ma przyjemności, inaczej, że nie ma życia. Lew to życie, życie, zabawa, przyjemność i może właśnie z tym Plutonem wielu byczków sobie pomyśli, zmienię sobie ten dom, czy też się przeprowadzę, czy też postanowię coś innego sobie gdzieś kupić za granicą, czy na jakiejś dalszej odległości, ale jeszcze raz uwzględniłabym tą Wenus w biegu wstecznym, bo masz kwadrat, tak, z tego lwa. <clears throat> 11 także Merkury, planeta biznesu, planeta interesu, przechodzi do Bliźniąt i w Bliźniętach czuje się bardzo dobrze. Jest znowu od 11 do 27 poprawa sytuacji finansowej. Jeszcze Ty zarabiasz cały czas z tym Słońcem i z Merkurym. Jest dużo rozmów, jest dużo pomysłów, jest dużo jeżdżenia, jest dużo ochoty także rozmawiania, komunikacji, przekazywania. I z Twoich wszelkich działań, ale także tutaj widzę osoby, które zajmują się handlem, które zajmują się komunikacją, czy przekazem wiedzy, przekazem informacji, wykorzystują swoje talenty, no pieniądze tutaj płyną, tak? Czyli dużo energii w to wkładasz, ale także to będzie się opłacać. I Merkury 11 także ustawia się w pozytywnym aspekcie do Plutona, czyli jakieś bardzo ważne życiowe decyzje. 15 znowu bardzo trudny dzień, Merkury w kwadracie do Saturna. Tak naprawdę ten Saturn w znaku ryb nie ogranicza cię, dlatego że w znaku ryb, czy w biegu wstecznym, czy teraz właśnie 17 będzie się zatrzymywał i wyruszał w bieg wsteczny, pozostanie w biegu wstecznym aż do 4 listopada, ale stoi w pozytywnym aspekcie, w sekstylu. Co to oznacza? Saturn w biegu wstecznym wyciąga konsekwencje. Nie jest przyjemny, chodzi o tematy odpowiedzialności, chodzi o tematy krystalizacji. I u Ciebie, ponieważ ten Saturn stoi pozytywnie, tak czy siak, czyli czy idzie do przodu, czy ile czy idzie do tyłu. Są sprawdzone jednak, no bo retro w biegu wstecznym sprawdza, są sprawdzone relacje, przyjaźnie, grupy, organizacje, ale także Twoje marzenia i życzenia. I czy te cele, do takich wyników, czy te cele, które sobie założyłeś, rzeczywiście są odpowiednie? Czy trzeba może tutaj włożyć jeszcze więcej pracy, a może, że Ty masz więcej objąć odpowiedzialności za swoje marzenia i swoje życzenia, a może jesteś w jakiejś grupie, gdzie coś Ci nie odpowiada, może znikną jacyś przyjaciele, ale nie martw się, na to miejsce pojawiają się inni. Może czekałeś tu na jakąś protekcję, jakąś pomoc, jakiejś osoby, nie wiem, statecznej, stałej, odpowiedzialnej. Jeszcze tego nie uzyskałeś. Gdy Saturn będzie w biegu wstecznym, to może się przesunąć. To może się przesunąć, to może się odsunąć i później, gdy 4 listopada, gdy czekałeś na przykład na jakąś bardzo ważną odpowiedź od jakiegoś przyjaciela, czy od jakiejś organizacji, czy nie wiem, chodzi o jakąś współpracę, to będzie to tak czy siak pozytywnie, czyli nie przejmować się, co się odwlecze, to nie uciecze. <laughs> Czyli, że finalnie stoi ten Saturn tak czy siak do roku 2025, że nie ma żadnych ograniczeń. Nie jest tylko takie opóźnienie i sprawdzenie po prostu Twoich marzeń, Twoich życzeń, Twoich przyjaciół i grup, w których przebywasz. 18 odbywa się nów w znaku Bliźniąt i podczas tego dnia Słońce stoi w kwadracie do Neptuna i Jowisz stoi w pozytywnym aspekcie do Neptuna. Myślę, że jeżeli chodzi o tematy ekspansji, spełnienia marzeń, spełniania życzeń, dobrze razem z Jowiszem, ponieważ ten nów odbywa się przed Tobą i Słońce jest w kwadracie do Neptuna, co oznacza, że nie wszystko jest tutaj jasne, czy też prawdziwe. Postawiłabym na siebie, postawiłabym na zabezpieczenia. Pamiętaj, że ten Jowisz w byku zabezpiecza tylko te marzenia i życzenia, które są naprawdę długofalowe. Wszystko inne nie będzie. Jest taka szansa podczas tego nowiu nie tylko otworzyć się na nowe możliwości dodatkowe zarabiania pieniędzy, ale że spełnisz swoje życzenia i swoje marzenia. Może to Słońce w kwadracie do Neptuna właśnie, że czekałeś na jakąś odpowiedź, czy czekałeś na jakąś pomoc, że ta pomoc nie przyjdzie, ale ja widzę, że ty sam sobie poradzisz, że nie musisz na nikogo czekać, <laughs> że nie musisz nikogo prosić o pomoc, dlatego postawiłabym na siebie i ty sam dokończysz to marzenie, rzeczywiście wdrożysz w swoje życie. Otwórz się na nowe metody zarabiania pieniędzy. Jeżeli coś się dodatkowo pojawi, na pewno będzie to dla ciebie korzystne.
21 Słońce opuszcza znak Bliźniąt i przechodzi do znaku Raka i ustawia się na 4 tygodnie w pozytywnym aspekcie, ale także 27 Merkury, planeta komunikacji, biznesu, interesu, także przechodzi do tego znaku. Czyli dwie planety, Słońce przez 4 tygodnie, fokus jest na Ciebie, dużo siły, dużo mocy, dużo zadowolenia. Widzę, że byczki będą gdzieś wyjeżdżać na bliską odległość, że będą jakieś spotkania, czy mogą być to na przykład jakieś warsztaty, czy mogą to być bardzo interesujące kursy, gdzie poznasz ludzi, z którymi się czujesz się jak w domu, z którymi jesteś na jednej fali, z którymi się bardzo dobrze dogadujesz, a może właśnie te kursy, czy też Ty dajesz kursy, czy Ty przekazujesz wiedzę, przynoszą Ci także poprawy sytuacji finansowych, czy możliwości dalszego rozwoju. Dobry byłby czas na kupienie sobie auta, czy kupienie sobie czegoś, czy motoru, czy telefonu związanego z komunikacją, ale na pewno czas na naukę, czas na rozwój. Czerwiec, koło koniec czerwca można także wyjechać gdzieś z dziećmi, czy urlop w okolicy, na bliskiej odległości. Na pewno takie wypady rodzinne będą także piękne. Może będziesz wyjeżdżał gdzieś do rodziny, czy do rodzeństwa, czy do kuzynów. To stoi także pod dobrymi gwiazdami i z Merkurym widzę także poprawę sytuacji finansowych. Przyjdą nowe możliwości. Nowe możliwości zarabiania, kontaktów, jeżeli chodzi na przykład o przekaz wiedzy, przekaz informacji, tematy przedszkola, tematy szkół, tematy warsztatów, tematy online, tematy handlu i komunikacji. Masz tutaj poprawę sytuacji finansowych. Miesiąc kończymy bardzo dobrymi aspektami. Słońce i Merkury w znaku Raka ustawia się w trygonie do Saturna. Decyzje, które podejmiesz, jeżeli chodzi o naukę, o zdobywanie nowej wiedzy, a teraz jest to bardzo ważne, żebyśmy się uczyli czegoś nowego i byli ciągle na fali, jest, że to daje Ci zabezpieczenia, daje Ci pewność, że podejmiesz jakąś bardzo ważną decyzję, tak? Czyli razem z tym Uranem, który jeszcze pozostanie do 2025, widzę, że byczki będą się zmieniać. Wy macie się otworzyć na to nowe, powrócić do swojej natury, pozwolić sobie na ten komfort, na przyjemności, na radości, ale także wszystko, co jest statyczne, co jest stagnacją, co jest oparte na starym, na konserwatywnym, zamykamy, zamykamy. Odchodzimy od tego i w tym pomaga Ci także Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji. Spełni się, pozwól sobie na nowe cele, na nowe wizje, na nowe plany. Bardzo dobry czas na naukę, bardzo dobry czas na wejście w fajne relacje, fajne partnerstwa, poznanie nowych ludzi, na wycieczki za granicę, na poszerzanie swoich horyzontów, na spełnienie się, na poznanie jakiejś bardzo wartościowej osoby, z którą można zostać na całe życie. Kto jeszcze jest singlem, ale mieliście tutaj tyle możliwości, myślę, że mało takich byczków jest. To jest także czas zakochania i wejście w fajne współpracę i kooperację. Kochane byczki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do kontaktu. Numery kontaktowe, numery telefonów, najlepiej dzwońcie do mnie. Znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie www.astroveritas.com. Dziękuję za lajki. Dziękuję za subskrypcję mojego YouTube kanału. Przyciskajcie dzwoneczek, abyście byli na świeżo, czy jeżeli wrzucam tutaj raz po raz jakieś nagrania. Do zobaczenia, spełnienia marzeń i pięknego czerwca.